E, dzień dobry. Witam serdecznie, ja jestem Cynk. Mam nadzieję, że macie dobre humorki. Czas, byśmy sobie zobaczyli. E, to jest Chorwacji? Chorwacji, tak. To jest Chorwacji po prostu pioseneczka. Zostało mi powiedziane, czy, żebym zrobił taką reakcję. Proszę bardzo, zobaczmy. Ja od razu mówię, że ja nie mam zamiaru kłamać, więc jakby nie obchodzi mnie to, że jesteście fanami na przykład tej piosenki czy coś, nie? Lecimy z tym tematem. Podgłoszę sobie trochę.
Mama kupila traktora. Mama kupila traktora. Mama kupila traktora. Trajna Nina Armagedonona. Mama kupila traktora. Mama kupila traktora.
Irytujący początek.
Mama kupila traktora. Trajna Nina Armagedonona. Mama ljubila Morona.
O Jezu.
Mama ljubila Morona.
Co to jest w ogóle?
Mama ljubila Morona. Trajna Nina Armagedonona.
Przecież tam jest playback czysty. Nie rozumiem tego piosenki. Kto tam jeszcze śpiewa? Kto tam śpiewa poza nim jeszcze? Bo ja tak w ogóle ja nie widzę. Nie, sły- nie widzę, kto śpiewa, czy...
Mama ljubila Morona.
Nie rozumiem.
Mama ljubila Morona.
Przecież to jest gówno.
Mama ljubila Morona. Trajna Nina Armagedonona. Onaj mali psihopat, mali podli psihopat, krokodilski psihopat.
Przecież... Przecież to nie jest tak, że oni śpiewają, robią te głosy, tylko tu jest playback puszczony, a on tylko wydziera ryja. Jakby nie rozumiem, na jakiej podstawie to jest fajne. Znaczy ja rozumiem, że są ludzie, którym się to podoba, ale to jest śmiechu warte.
Ech. O Jezu, jak drze ryja. <laughs> Nie wiem, czy się mam śmiać. Bo to chyba jest zrobione dla beki po prostu. Znaczy wzbudził we mnie emocje, bo mnie zamurowało. Mm. Nie. Jest potworne. Jakby nie chcę ani razu tego więcej słyszeć. Oni wyglądają przekomicznie. Ja rozumiem, że na to po prostu im na tym zależało, ale nie w pozytywnym sposobie moim zdaniem przekomicznie. Kompletnie mi się nie podoba nic w sumie w tej piosence. Jestem w wielkim szoku, jeżeli to jest zwycięzca. Wow. <laughs> Przepraszam, ale kto, kto na to głosował? Miał... Wow. Odebrało mi... O Jezu. To jest najgorszy występ, jaki słyszałem. To jest gorsze niż Blanka, chociaż ona ryczała jak koza, że mnie uszy bolały. To wręcz jest... Wow. Nie? Tego się słuchać dla mnie nie da. Ja nie, ja, hu, nie spodziewałem się, że ktoś... Czy ja rozumiem, że to jest zrobione komicznie, tylko ja się wcale nie śmieję z tego. Znaczy śmieję się z tego, że oni coś takiego w ogóle zrobili. Brak mi słów w ogóle. No matko jedyna. Wow. E, wow. Po prostu. To jest gorsze niż występ Blanki, chociaż ona ryczała jak koza, ale oni są potworni. Nie dość, że fatalnie wyglądają moim zdaniem, to jeszcze brzmią perfidnie, a do tego e, on drze japę, nie ma głosu dla mnie totalnie, a z playbacka puścili tak naprawdę najładniejszy głos. Jakby nie rozumiem tego wyboru, to jest tragedia, to jest tragiczne, to jest dosłownie, tego się słuchać nie da. Nigdy więcej nie chcę słyszeć tej piosenki. A żeście mi dali, kurwa, do obejrzenia, o Jezu. Dzięki wielkie za słuchanie, dzięki wielkie za oglądanie.
I do następnego.